Byłem na łowach, ale słabiutko. Taki samochodzik. Z samochodzików, taki samochodzik. Spodziewałem się, że będą pistolety na wodę, bo był śniegu z dyngus parę dni, ale też słabiutko. Coś takiego, takiego, takie psikadło, koło od traka. Tutaj nie wiem, co to nawet jest. Komputer, model, coś tam, coś tam. Jeden przycisk. Zdarte strasznie. I termometr z zegarkiem chyba. Max min. Jeszcze znalazłem tego traka. Kipruje. Jak ma ochotę. Ale nie ma ochoty. To można mu pokrywę otworzyć. Też nie ma ochoty. Tutaj pewnie się śmietniczek ładuje. I tyle, jedno kółko urwane. Do piaskownicy i tak się nadaje. A jeszcze tu mam przegródkę. Tak dookoła.